No, witam. Jakiś czas mnie nie było. Z tego powodu, że no nie wiem, no jak się zabrałem za pracę, to za bardzo nie miałem czasu, żeby nagrywać. No i kabina już jest na miejscu. A robiona dość na szybko, jak widać. Ale jest pomalowana, korozja była usunięta. Dach jest zarzucony. O, i a propos dachu, gdyby ktoś kiedyś zmieniał dach, to nie wiem, ale mi się wydaje, że te mocowania do dachu tego właśnie plastikowego są troszeczkę krótsze i chyba trzeba będzie to spawać dłuższe, bo sprężyny nie wejdą tak, żeby zrobić go uchylnym. No szybko wjechało takie siedzenie. Znaczy w sumie to siedzenie jest stare, tylko narzuta jest nowa. Trochę został obmyty. I tak to wygląda. Zimą zabieramy się za montaż siłownika. Tutaj sobie takie ustrojstwa pomontowałem, żeby szybko, o, w miarę blokadę łyżki. Szybko w miarę blokady łyżki zamieniać na widły, żeby sobie zmienić łyżkę. Co jeszcze zrobiłem przez ten czas? No to będzie musiało wylecieć tak samo. Spawałem sobie, bo nie miałem tego rygla. Wiem, że jest w złym kierunku, bo powinien być mniej więcej tak teraz. Nie względem tego ogranicznika o kierownicę. No ale wydaje mi się, że ta pozycja będzie trochę wygodniejsza, bo on i tak nie będzie jakoś używany bardzo często na postoju, żeby tam jakoś regulować tym gazem. A tutaj nie będzie przeszkadzać ta wajcha, która i tak będzie służyć w większości przypadków tylko do odpalania.
No, problemem też się tutaj okazuje trochę instalacja, która jest do poprawy, bo światła strasznie migają. Co tu jeszcze z większych rzeczy? Tutaj pod te zaczepy podokładają gumy, żeby się nie rysowało za bardzo, bo wiadomo, jak się będzie rysować, to później będzie pod spodem wychodzić korozja. Tutaj został taki element niepomalowany, bo to była guma taka. No zresztą gumy mam zamówione, znaczy mam już przy sobie. W sumie to wam i pokażę. Gumy do... No bo gumy też mam, uszczelki zamawiałem do kabiny. No i przy okazji zamówiłem też te takie kedry pod... O. Sklep Bamber Go. Przysłał mi, o proszę bardzo, taką... Gaja, odejdź, uciekaj. Taką kedrę, która będzie właśnie montowana przy nim tam właśnie, kurczę, ostrość. No, przy kabinie. No i uszczelki do okien. Wydaje mi się, że te są odpowiednie. Nie wiem, sugerowałem się Allegro, bo z moich to nie było można wyczytać, jakie to są. Tak jak można zobaczyć, przy starym dachu te mocowania są kupę dłuższe i tutaj mają takie wycięcie i jeszcze na końcu mają taki rowek, żeby zaczepić sprężynę. Więc nie wiem, czy tamten dach w ogóle da się zamontować, żeby on się otwierał. A może trzeba mieć w ogóle inne zaczepy. Te zaczepy to tak chyba tylko albo wyprowadzone, albo w ogóle powinny być jakieś inne. Te zawiasy, żeby się otwierał. Ogólnie to nie polecam kabiny montować samemu, bo no jest to nie lada wyczyn. Robiłem to sam przy pomocy tego wózka, co widać w miniaturce pierwszego filmu. Jest to taki wózek ręczny, paletowy. Taka ręczna sztaplarka trochę. No i tam jeszcze trzeba było to popodpierać, żeby było wyżej i wymontować siedzenie, żeby to ominąć. No i ogólnie było ze 2 godziny zabawy, żeby to tutaj wrzucić. No i ryzyko, że spadnie, ale dlatego mówię, że nie polecam. Lepiej chyba we dwoje po prostu to podnieść i zarzucić tutaj, wtedy by nie było takiego problemu. Ale że nie było nikogo pod ręką, to zrobiłem to sam. Teraz będziemy jeszcze tutaj odnawiać te blachy, takie, które tutaj powinny się znajdować. No, zakładać szyby.
Te uszczelki pod między błotniki a kabinę. No to będzie tak na dniach, postaram się coś nagrać, jak to robię, ale tak jak mówię, jest to dość niewykonalne, znaczy wykonalne, tylko <laughs> ciężko to pogodzić jedno z drugim. Tutaj jest taka dziura w tym zbiorniku na powietrze, ale ten zbiornik też wylatuje, bo nie będzie tutaj żadnych powietrznych instalacji montowanych. Nie jest to potrzebne tutaj w takich pracach przy podwórku. Ogólnie powiem Wam, że 30 z kabiną się prezentuje dużo lepiej niż bez.